Siatkówka na początku jest trudna, naprawdę trudna. I warto to powiedzieć głośno, szczególnie młodym zawodnikom i rodzicom. Dlaczego? Bo ruchy w siatkówce są mało intuicyjne. Na co dzień nie odbijamy piłki sposobem górnym ani dolnym. Nie ustawiamy się pod lecącą piłkę tak, żeby idealnie ją przyjąć. To nie są naturalne ruchy jak chodzenie czy bieganie. Popatrzmy na inne sporty. W piłce nożnej bierzesz piłkę i kopiesz. To jest naturalna twoja umiejętność i y, młodzi chłopcy, dziewczyny po prostu to robią nawet niepytani. Każde dziecko to robi i w koszykówce jest podobnie. Rzucasz lepiej, gorzej, ale rzucasz, możesz wziąć papierek i wrzucić do kosza na śmieci. Po prostu to robimy. A w siatkówce tu trzeba ułożyć dłonie, pracować nogami, kontrolować ciało i jeszcze czytać tor lotu piłki. To wymaga czasu, to nie jest takie proste i tutaj często polegamy i ulegamy temu, że nie chcemy tego robić tak długo. Pamiętam też swoje początki. Po dwóch latach judo zapisałem się do klasy siatkarskiej i szczerze do końca ósmej klasy nie byłem zawodnikiem, który się wyróżniał. Chciałem, ale nie mogłem. Technika nie była moją mocną stroną, byłem mało fizyczny, często lepiej sobie radzili albo mniejsi, którzy byli bardziej skoordynowani, albo ci wyżsi, którzy łapali się na kadry wojewódzkie i mieli więcej okazji do grania, trenowania i byli po prostu lepsi. Dopiero później zacząłem rosnąć, nabierać fizyczności, skakać, dynamika, gibkość, zwinność, to wszystko było moją domeną i, i na tym jechałem i y, grałem coraz częściej w pierwszych składach i w końcu byłem y, podstawowym, jednym z, z wielu, można powiedzieć, podstawowej szóstce i, i nabywałem swoich umiejętności, poszedłem dalej. To pokazuje tylko jedną rzecz. W siatkówce rozwój przychodzi z czasem. Tu cierpliwość naprawdę, naprawdę się opłaca. Dlatego w mojej akademii stawiamy na dostępność dla każdego. Mamy grupy dla dzieci, dla młodzieży i dorosłych. Jedni przychodzą trenować, inni pograć rekreacyjnie, inni jeszcze po prostu przyszli porozmawiać z innymi ludźmi, spędzić fajnie czas, pośmiać się, pograć i wrócić bez stresu do domu. Każdy znajduje tu swoje miejsce, niezależnie od swojego poziomu gry. Siatkówka to nie tylko technika, to współpraca, partnerstwo, kompetencje społeczne, to przeżywanie emocji, nie zawsze tych pozytywnych, radzenie sobie ze stresem, z trudnościami i to wszystko daje siatkówka. Dlatego zapraszam Was jeszcze raz do obserwowania tego kanału i zastanowienia się, czy Akademia Kanga nie jest miejscem dla Was. Mamy też w swojej ofercie zajęcia korekcyjno-kompensacyjne dla przedszkoli i od niedawna pilates, który prowadzi moja żona. Zapraszam Was serdecznie do obserwowania. Trzymajcie się. Pa.